Cześć, witajcie. Mamy piątek, piąteczek piątunio, zapraszam na Klina. Dzisiaj e, poruszymy temat, który też by można było rozbić po prostu na milion odcinków. Będzie to temat dotyczący akceptacji, dotyczący jak sobie radzić z różnymi trudnościami w życiu i dlaczego to jest ważne i dlaczego no po prostu no, trzeba na klatę brać wszystko. Moi drodzy, dzisiaj mamy piątek, dla katoli Wielki Piątek i dzisiaj chciałbym zacytować właśnie yy, słowa Jezusa. Yy, jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Moi drodzy, do cytatu. Yy, pierwsza rzecz. Czy jesteś wierzący, czy niewierzący? Bóg dla mnie to jest określenie miłości, rozwoju, spokoju, prawdy, yy, no przede wszystkim spokoju, szczęścia, yy, niekoniecznie radości, bo to co innego jest. Yy, I wielu innych takich naprawdę pozytywnych, konstruktywnych przede wszystkim, produktywnych słów, zdań, znaczeń. Więc wszystko co dobre, po prostu, co mogę sobie wyobrazić. Tak ja, tak ja widzę Boga. I teraz jeżeli ja chcę za, iść za tym wszystkim, co przed chwilą wymieniłem, no to potrzebuję zaprzeć się samego siebie. Tak jest w Ewangelii napisane. Co to znaczy? Moi drodzy, jak przestałem chlać, no to zaparłem się. Zadziałałem wbrew swoim przyzwyczajeniom, nawiko, nawykom, bo wiedziałem, że muszę coś z tym zrobić, tak? Że muszę przestać pić. Jak chciałem schudnąć, oczywiście musiałem się znowu zaprzeć samego siebie, bo takie tłumaczenie przecież ja zawsze lubiłem słodkie, no lubię, taki słodki leonek jestem, nie? Nie piję, nie palę, no to sobie zjem, nie? No zjeść, a się nażreć to jest różnica, nie? Ale to wiecie, racjonalizowanie. Zaparcie się samego siebie. Za każdym razem, jeżeli osiągamy coś dobrego, coś konstruktywnego, kiedy wprowadzamy jakieś zmiany, zauważcie zmiany, to słowo, w swoim życiu, pozytywne, no to zapieramy się samego siebie, swoich nawyków, działamy wbrew sobie, swoim przyzwyczajeniom. Nie wiem, nawet taka błaha rzecz, jak z kimś rozmawiasz i masz tendencję do uciekania wzrokiem. Miałem coś takiego kiedyś. To później, jak to było wkurzające i chciałem to zmienić, patrzyłem tej osobie w oczy i po prostu gadam z tą osobą i czuję, że już mi, wiesz, po prostu się gorąco robi, zaczynam gdzieś na boki uciekać, ale cały czas patrzę w oczy i to było na początku bardzo nienaturalne dla mnie, ale mimo wszystko starałem się w te oczy patrzeć. Zwyczajnie.
Yy, I, i to było też zaparcie się samego siebie. Więc jeżeli chcecie jakichkolwiek zmian, to, to trzeba na dzień dobry przyjąć to, zaprzeć się samego siebie, swojej wygody, swojego lenistwa, swoich wad, takich, które chcecie zmienić. Niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Co to znaczy? Generalnie w chrześcijaństwie, ja nie jestem teologiem, już w ogóle nie jestem księdzem, ale tak jak ja to rozumiem, to w chrześcijaństwie noszenie swojego krzyża to jest po prostu wzięcie odpowiedzialności za własne życie. I nie, jeżeli masz w domu męża, który cię krzywdzi, tłucze, bije, to takie gadanie, to jest mój krzyż, więc nie będę go wywalać z chałupy, nie będę chciała rozwodu, to nie, to, to jest błędne, fałszywe myślenie. To jest znowu przewalanie odpowiedzialności na Ewangelię, czy coś tam. A takich katolików też spotykam. Brać krzyż to brać odpowiedzialność za siebie, za bliskich i tak dalej. I teraz zobacz, jeżeli się pojawiają w życiu jakieś trudności, mm, które na przykład, nie wiem, masz coś takiego. Spotykasz, yy, jakiś przykład dam, spotykasz faceta, który jest właśnie wkurzający, jakiś toksyczny, który cię krzywdzi, bije i tak dalej. Wywalasz, za jakiś czas jesteś w podobnym związku i w podobnym, i w podobnym. Zobacz, jeżeli chcesz iść za tym, co mówiłem, miłością, rozwojem i tak dalej, za Jezusem, a nie weźmiesz tego krzyża na siebie, co to znaczy? Nie weźmiesz odpowiedzialności, że kurde, muszę coś ze sobą zrobić, bo mam w sobie coś takiego, że się non-stop w takie dziwne związki wpieprzę, no to nie zmienisz tego. I prędzej czy później wady, cechy charakteru, które masz, powinieneś zmienić za tego życia, one i tak cię dopadną, tak? W buddyzmie to trochę inaczej jest wytłumaczone, ale generalnie o to, o, też o to chodzi, że karma do ciebie wróci, że to, czego się masz tu na ziemi nauczyć, to się nauczysz, bo jak nie teraz, to w innej inkarnacji. Ja wiem z doświadczenia własnego, znaczy dla mnie jako katola inkarnacji nie ma, ale wiem z własnego doświadczenia, że to cię dopadnie po prostu, ta trudność. Ja, wiesz co, nie wiem, masz, chodzisz do roboty. Raz, drugi, trzeci, ktoś cię w robocie wykorzystuje. Spotykasz różnych trudnych ludzi. Raz, drugi, trzeci, piąty, znowu byłem za dobry. Na pewno? Może jednak warto wziąć ten krzyż, przyjąć na klatę i to zmienić. Bo nagle się okaże, zobacz w terapii. W terapii jak żeśmy się uczyli asertywności, stawiania granic, że do tego miejsca i nie pozwalam się tak więcej traktować, nagle się okazuje, że ludzie cię tak źle nie traktują. No bo zobacz, w twoim otoczeniu, jeżeli ktoś cię źle traktuje, to czemu nie traktuje wszystkich źle? Tylko akurat ciebie. Przykra, okropna prawda jest taka, że ludzie traktują cię tak, jak sobie na to pozwolisz. I wzięcie krzyża, czyli tej odpowiedzialności za to, to jest po prostu nauczenie się stawiania granic. To jest rzecz jasna temat bardzo długi, rozległy, zależy co tam jest, terapię być może trzeba zrobić i tak dalej, i tak dalej. Ale dopóki sam nie zaczniesz stawiać granic, nic się nie zmieni.
W kółko klepiesz biedę, na przykład, yy, bo coś tam, coś tam. I nie wiem, zmienisz robotę, zmienisz miejsce zamieszkania, otoczenie, coś tam, yy, no bo ta praca, ta praca i w pewnym momencie zauważasz, że zarabiasz coraz więcej, a klepiesz dalej biedę. No i teraz co? Nieść swój krzyż to wziąć znowu za to odpowiedzialność. Czyli bierzesz go na siebie, mówisz, kurde, no chyba ze mną jednak coś nie gra, może za dużo wydaję, no bo skoro coraz więcej zarabiam, a ciągle kasy nie mam, to może coraz więcej wydaję kasy. Moi drodzy, to niesie ze sobą dwie rzeczy. Przyjemną i nieprzyjemną. Nieprzyjemna jest taka, że nie uciekniesz od problemów. Nie uciekniesz od trudności, od pewnych rzeczy, które masz do przerobienia. Lęków i innych jakichś takich, wiesz, no trudności, które masz w życiu. Nie uciekniesz. Możesz zmienić miejsce zamieszkania, partnera, coś. Na jakiś czas może się coś zmieni, za chwilę to wróci. Co mamy do przerobienia tu na ziemi, musimy przerobić. Koniec, kropka. Za to trzeba wziąć odpowiedzialność. I to jest niesienie krzyża. To jest nieprzyjemny fragment, że nie uciekniesz od problemów. Przyjemny fragment jest taki, że jak w końcu staniesz im czoła, czyli weźmiesz ten krzyż na siebie, weźmiesz odpowiedzialność za nie, zaczniesz pracę nad sobą, żeby to zmienić, dopiero wtedy jest szansa na to, żebyś to zmienił, żebyś to przerobił w sobie i zmienił w efekcie swoje życie. Poszedł właśnie za miłością, spokojem, szczęściem, którego tak bardzo wszyscy szukamy, często nie tam, gdzie powinniśmy, bo na zewnątrz, a tymczasem trzeba wewnątrz szukać. Tyle. Ja Wam życzę dobrego dnia, wesołych, spokojnych świąt. Życzę Wam zmartwychwstania w każdej dziedzinie życia, którą chcecie po prostu zmienić w swoim życiu. Tyle. Dobrego dzionka życzę. Pozdrawiam cieplutko. Cześć.